Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Ruszył program badań profilaktycznych w myślenickich przedszkolach. Jako pierwsze zostały przebadane dzieci z Przedszkola Samorządowego nr 2 na Dolnym Przedmieściu.
Program obejmuje przedszkola. Na razie przedszkola, mam nadzieję, że ten program się rozszerzy na inne placówki. Tak naprawdę ten program nie jest programem systemowym, czyli nie jest w żaden sposób dotowany przez rząd ani przez wyższe jakby instancje. Jest to program realizowany na terenie gminy Myślenice i obejmuje dzieci z przedszkoli, 10 naszych przedszkoli. Tak naprawdę jest to inicjatywa oddolna, koordynowana przez dwóch radnych, to jest pan Czesław Bisztyga i pan Adam Styczeń, dyrektor szpitala w Myślenicach.
Młodych myśleniczan przebadał lekarz ortopeda Wojciech Ambroży.
Witam Was wszystkich. Wy wiecie w ogóle, po co ja się tutaj dzisiaj pojawiłem, czy nie? Coś mówili Wam tutaj opiekunowie, nauczyciele?
Ja wiem.
Po co ja tu jestem tak?
Bo będzie nam badać stopy.
Stopy. A co jeszcze oprócz stóp? Jak myślisz?
Kolana.
Kolana. I co jeszcze? Kręgosłup, plecy, dokładnie. Musimy sobie to oglądnąć, żeby zobaczyć, żeby wasi rodzice wiedzieli, czy wszystko jest dobrze, czy się dobrze, że tak powiem, rośniecie, rozwijacie.
Każdy z nas jako radnych jest odpowiedzialny za pewien swój odcinek. Ludzie się do nas zwracają z takimi rzeczami jak chodnik, oświetlenie, nakładka asfaltowa. W pewnym momencie zastanawialiśmy się, co by jeszcze można było dla tej lokalnej społeczności zrobić. Więc najlepszym sposobem było się skontaktowanie z dyrektorami szkół, przedszkoli, ewentualnie w jaki sposób można było ich wesprzeć czy pomóc. I tutaj inicjatywa dyrektorów przedszkoli w tym momencie jako pierwsza, czy by można było objąć jakimiś badaniami lekarskimi. No, dzięki życzliwości pana dyrektora Adama Stycznia i oczywiście personelu lekarskiego, który podjął to wyzwanie, próbujemy zrobić taką pilotażową akcję w przedszkolach. Wstępnie objęliśmy tym 4 przedszkola i one idą, że tak powiem, na pierwszy ogień.
Uważamy, że statystyki są alarmujące, jeżeli chodzi o wady postawy wśród dzieci młodszych. Dlatego też bardzo istotnym jest, aby ta profilaktyka była tą częścią, która pozwala jakby wyeliminować wszystkie wady postawy na etapie rozwoju dzieci.
Wyprostuj się tak elegancko, stań jak na baczność, dobra? Mhm. Dobra. Teraz stań na jednej nóżce, obojętne na której. Mhm. O, trochę coś chwieje. Dobra, spokojnie. Stań na drugiej nodze.
Wady postawy, jakie w tym wieku oceniamy, to oceniamy oczywiście grzbiet, czyli ogólnie pojęty kręgosłup, ułożenie łopatek. Oceniamy kolanka, czy są koślawe, czy są szpotawe. No i oczywiście stópki, czy występuje płaskostopie, jaka to jest forma płaskostopia. Patrząc na dzieciaki, jestem bardzo mile zaskoczony, ponieważ nie wychwyciłem, nie zauważyłem jakichś dużych, niepokojących deformacji. Z reguły drobne wady postawy, najczęściej płaskostopie, na szczęście korektywne Gdzie dziecko stając na palcach widzimy, że bardzo ładnie łuk stopy nam się wysklepia, więc nie powinno to stanowić na przyszłość jakiegoś większego problemu.
Pierwsze właśnie odpowiedzieli na tą prośbę naszą ortopedzi, pan doktor Ślęczka, tu pan doktor Ambroży, w zależności, który będzie miał czas w tym momencie, co czwartek w odstępie tygodnia będziemy w tych pierwszych czterech przedszkolach przeprowadzać badania. Następne terminy ustalimy później, no bo wiadomo, że jeszcze różne rzeczy mogą wyskoczyć. Po wakacjach objęlibyśmy inną specjalizacją, czy specjalnością, jak to tam nazwać. Będziemy jeszcze rozmawiać z dyrektorem. Może to być jakiś kardiolog dziecięcy, może to być jakiś onkolog dziecięcy. No, schorzenia są różne. Chodzi o to, żeby wyłapać we wczesnym stadium ewentualnie jakąś chorobę, czy w ogóle jakby było jakieś przypuszczenia, że coś jest nieprawidłowo, coś jest nie w porządku, to doktor oczywiście da zalecenia. Skorzystają z tego rodzice, to dobrze, nie skorzystają, no to przywilej rodziców. Tak jak mówię, to nie jest żadna akcja przymusowa, gdzie będzie się ewentualnie dzieci tam czy rodziców przymuszało do czegoś.
Inicjatorzy mają w planach rozszerzenie badań o lekarzy kolejnych specjalizacji, a także objęcie programem placówek w całej gminie.
Ponieważ liczba dzieci uczęszczających do przedszkoli czy szkół jest bardzo duża, w związku z powyższym musimy rozłożyć to w takim harmonogramie, który z jednej strony pozwoli na normalną ciągłość jednostki, a z drugiej strony pozwoli na organizację tych badań w poszczególnych jednostkach przedszkolnych czy też szkolnych.
Bardzo byśmy pragnęli, żeby w tą akcję włączyły się ośrodki zdrowia w innych wsiach, w innych miejscowościach. Bo na każdej wsi, można powiedzieć, jest w tym momencie ośrodek zdrowia, gdzie przyjmują też jacyś specjaliści, czy lekarze ogólni, ale mają kontakt ze specjalistami.
Jestem bardzo wdzięczna, że znalazły się osoby, które chciały włączyć się w taką akcję zdrowotną o charakterze profilaktycznym, gdyż uważam, że tego typu akcje w moim przekonaniu są bardzo ważne w rozwoju dziecka, ponieważ okres przedszkolny jest okresem intensywnego rozwoju i w tym właśnie okresie pojawiają się różne wady rozwoju, między innymi właśnie wady postawy ciała. Uważam też, że z perspektywy rodzica rodzic ma większą szansę kontrolować rozwój dziecka na tym etapie oraz ewentualnie podjąć pewne działania, które pozwolą to zdrowie po prostu poprawić.
To trzeba właśnie dużo ćwiczyć, dużo ruszać się, dobrze się odżywiać. Te komputery, telewizory, widzę, że tak mały entuzjazm z waszej strony, ale to pasowałoby trochę mniej pewnie niż na co dzień robimy.